Trzecią część naszej debaty. Pozostaje na część czwarta, która polega na tym, że losowo będzie podsumowywał swoje wystąpienie na dzisiejszej debacie któryś z kandydatów jako pierwszy. Ponieważ tak żeśmy wpisali do debaty, że będzie to losowo, więc takie losy... Proszę pokazać drugi. Ten No proszę wyjąć.
Ja już wsadziłem tutaj.
Nazwisko ma być widoczne. Chodzi o to, że żeby...
Czasu mamy bardzo mało, dlatego ja się spieszę.
Proszę bardzo, i w tej chwili je chowamy, natomiast poprosimy o wylosowanie głównego sprawcę starszego cechu. Ktoś to musi zrobić. Wylosuje jedną kulę, jedną kulę i ta kula będzie odpowiadała, to nazwisko z tej kuli będzie odpowiadało jako pierwsze. Wiadomo, drugi kto będzie. To trzeba...
Było pokazane, że nazwiska są różne. No, zaraz tutaj nie mogę znaleźć.
Proszę otworzyć i odczytać.
O, jest. Pan Ferdynand Sajko.
Proszę Państwa, czas na odpowiedź jest pięć minut.
Ponieważ było takie pytanie, może przepraszam bardzo, dla pewności pokażemy, że tam było nazwisko drugiego kandydata.
Było pokazane na początku, ale proszę dla pana Jazego pokazać.
Ale jeszcze, ponieważ było takie pytanie,
Dziękuję.
głos ma pan Ferdynand Sajko.
Dziękuję. Proszę o ciszę, ponieważ to podsumowanie będzie istotne dla wszystkich tu obecnych, żeby wiedzieli, co zrobić za pięć dni przed urną. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że ta debata była potrzebna. Wszelkie spory są następstwem demokracji, w której poprzez dialog i dyskusję dochodzi się do porozumienia. Wiele słów dziś padło. Nie ze wszystkimi pomysłami mojego kontrkandydata mogę się zgodzić. Jednak wszyscy tu zebrani jesteśmy z pewnością jednomyślni co do tego, że Skwierzyna musi ruszyć z miejsca. Z miejsca, w którym zbyt długo stała. Trzeba zacząć działać. Dość patrzenia w przeszłość i ciągłego rozpamiętywania tego, czego w naszej gminie nie zrobiono. Przyszedł czas, by spojrzeć optymistycznie w przyszłość, by myśleć o tym, co można jeszcze zrobić, by wszystkim nam żyło się lepiej.
Tegoroczne wybory niosą ze sobą wiele nadziei. Jednak zdaję sobie sprawę doskonale z tego, że przyszły burmistrz i radni muszą się zmierzyć z wieloma poważnymi problemami, które wymagają dużo pracy i są czasochłonne. Moje wykształcenie i dotychczasowe doświadczenie pozwalają mi sądzić, że jestem do tego przygotowany. Jeśli wygram wybory, moimi priorytetami będą, aby bezrobotni zdobyli pracę poprzez nowych inwestorów i rozwój małej i średniej przedsiębiorczości. By wbudować drogi, chodniki i oświetlenie tam, gdzie od wielu lat ludzie na to czekają. By powoli, ale systematycznie oddłużać gminę. By w sposób otwarty i przejrzysty zarządzać gminą. By umiejętnie rozporządzać środkami gminnymi i oszczędzać wszędzie, gdzie się da. By stwarzać młodym ludziom możliwości do rozwoju. By pozyskiwać środki unijne i wszelkie możliwe dofinansowania zewnętrzne. By zapewnić maksimum bezpieczeństwa w gminie. By słuchać ludzi i właśnie im służyć. Proszę Państwa, ja jako kandydat na burmistrza Skwierzyny wyraźnie deklaruję, że mój urząd i urzędnicy w nim pracujący będą dla ludzi, nie odwrotnie. Jeśli obdarzą mnie Państwo swoim zaufaniem, dołożę wszelkich starań, aby wywiązać się ze składanych obietnic w imię wspólnego dobra, o lepsze jutro. Dziękuję za uwagę.